Gdybyś ty mógł powiedzieć, co powinno przychodzić do głowy ludziom, którzy myślą o tym, żeby robić biznes na Pomorzu, to co powinni w głowie mieć?
Żeby nie wyważać otwartych drzwi, żeby zacząć od tego, to, to, to jest, się wydaje oczywiste, ale nie jest. Poziom, może, poziom współpracy na, na, na wielu platformach koleżeńskich czy branżowych, które w tej chwili już u nas został utworzony, jest bardzo dobrym punktem wejścia już na etapie przymierzania się do tworzenia biznesu w Trójmieście. To jest to, co często zaskakuje naszych gości, że ludzie, z którymi rozmawiają, mówią w bardzo, bardzo otwarty sposób o wielu trudnych kwestiach dla ich biznesu, o wyzwaniach, o, o tematach, które ich dotykają obecnie, o problemach, które mieli w przeszłości. To nie jest taki, to nie, nie jest takie znowuż popularne, no jednak chowa się tego typu sprawy raczej, raczej intymne dla firmy, ale służy to budowaniu, tak jak powiedziałem, relacji, budowaniu ekosystemu, w ramach którego modus operandi nakazuje dzielenie się dobrymi praktykami, żeby firmy nie musiały, nie musiały wykonywać nerwowych ruchów.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.